Short? Short, short.
Nice.
O!
Wow.
Lol.
Two wrong.
Więcej tunel.
Nice. No!
Ja nice.
Let's go, motherfucker! W końcu coś strzeliłam.
What the fuck? Nice job.
<laughs> Nice. O, jest.
Ale tego najda.
Slaya, do you have bo boyfriend?
Kur... Kur...
Jest.
Takiego mi zajecze na kur...
Top mid.
Jądro mnie boli z tego wszystkiego.
Witam serdecznie. Jak wam idzie dzisiaj?
Słuchaj.
Yes, I think.
Przeszkadzam wam? Gracie mecz jeszcze?
No, don't need to go B.
Tak, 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 gramy, no.
They know that we are there.
Ale nie przeszkadzasz.
Ja tego nie powiedziałem.
O.
Mateusz, ty masz chyba ten y, Division trzysta trzy, co? Minus trzysta trzy elo.
To jest klątwa Shelly'ego.
To jest pojebanie, nie?
Top middle.
Ja zaraz kur... urwę sobie chuj, przysięgam.
It's all good, it's all good, all good, brother.
<laughs> Więc co tam się stało?
No chłop stoi kur... przed bramą na midzie, nie? Jak wychodzę z dolnego. Ręka mnie boli, kręgosłup mnie boli, jaja mnie bolą, wszystko mnie boli.
Ale nie przegracie tego meczu.
Przegroby.
No to się kur... skup, a nie płaczesz jak bab... tego.
Obraziłeś Angelkę teraz właśnie.
Nie powiedziałem do końca tego wyrazu, idioto.
<laughs>
Jak Izak ja już płaczę.
Jak Baba Jaga chciałem powiedzieć.
Tak się tłumacz, Tomek.
Short.
Widzieliśmy.
Careful to... Nice, good job.
Dobrze.
Last killed me, he was running top mid.
Dobrze.
Maybe short care.
Penis ugrywa.
Jak kur... Denis ugrywak, jak chodzę bombę, ty!
<laughs> No to teraz mu pokaż, pokaż co potrafisz.
Short, I guess.
Bez presji, Pago.
I lose, G G.
No, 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 bro, you win.
<laughs>
Ah, yeah, nice try.
Oh my god, oh my god.
Nie no, ej, teraz ty dostałeś donate, opłacili cię, no to jest niemożliwe.
Kino czy wygrał? Co zrobił?
Nie no, skasował mnie typ. Dobra, ja się będę pierdolił z botami.
Let's, let's uh, city and go insta.
Out, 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 ramp.
Smoke city.
Ramp.
Kill him. Take, take behind long.
Yeah, I'll take.
Can you smoke city?
I smoke.
I'm flashing to right side.
It's one.
Watch this smoke, someone.
Maybe, maybe smoke, maybe smoke.
Zaraz plecy. Dobrze, Pago. Brawo. Twoja runda.
Się pierdolę, kurwa, Z W odpalić. Już trochę uśpiłem mnie te porażki.
G.
G G.
Time for game, guys. Bye bye.
Dobra, trochę się rozgrzałam.
Well play, well play. Ja nie. Ja, ja nie wiem. Ja mam niedojanie mózgowe stwierdzone.
Przerywam Wam na chwilę oglądanie, bo chciałam wspomnieć o sponsorze, który jest dla osób pełnoletnich, a sponsorem tego filmu jest C S G O Skins, dzięki któremu możecie zdobywać nowe skiny do C S A. Wraz z C S G O Skins przygotowaliśmy giveawaye, w których możesz wygrać skiny, doładowując konto z kodem AngelkaCS. Po każdej wpłacie macie szansę na otrzymanie prezentu, a na stronie znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Do tego macie możliwość otworzenia darmowej, codziennej skrzyni. Dodatkowo możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego na stronie macie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego.
Could, could be long.
Nice.
Balance that.
Too long, too long.
Rotate, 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 rotate.
I close long.
Long pushing. Chyba jestem long.
Oh, what? Oh my nice.
Nice try, pa.
Chyba już jebałem tego typa.
Try. Kurwa.
Let's go.
Short pushing. Short, short, pushing, pushing. Brawo, Pago.
What? Nice, nice, nice.
One is monster.
I am behind you. Empty spawn. Nice.
Monster dead. He was what holding water. One guy is somewhere around A, I think. He was holding water. He cannot be water.
On.
Zephyr. Nice, bro.
He was secret. Let's go, let's go, let's win this shit. I była chętka na C S a dzisiaj.
Nie no.
Out monster, two, three. Low, all low, all low.
Nie! Proszę, ugraj to. Dobrze, dobrze, tak!
Nice, Regio.
Good fucking job!
Ale mogłaś ich przekurwać, nie?
Regio fucking good! Ale...
Ale mogłaś ich przekurwać, Angelka.
Ale nie siadło, Pago, nic!
Oni siedemdziesiąt, siedemdziesiąt i sześćdziesiąt mniej mieli, kurwa, że ty w strzelałaś w nich w sumie, nie wiem czemu to nie był trade.
Nic. Nic kur... nie dało, nie? Tak, tak, nie wiem. Nie wiem też, powiem ci szczerze.
Ale jednego pierdolałaś.
No, już myślałam, że pójdzie, ale nie poszło.
B, B, B.
Kirby, Kirby.
B, B, B.
No time. Nice. Nice.
Nice!
Mocno myszkę trzymam i jadę z kurwami, ty, bo nie wiem. Zamulony byłem, kurwa, grześki wystarczyło zjeść i, i z ogień.
Wariujemy kogoś. Cukier.
One con.
Nie musiałem.
One con.
I have gone, I have gone, I have gone.
Ja jadę, ja jadę, kur... Ja jadę. Nice, let's go! Tak jest, tak jest.
Dobra, ginę jak coś.
Oh, oh, dead, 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 dead.
Dobra.
Uh, one short, one short.
Patrz, co robię.
Jebam fraga.
Nie no.
Purple, dead con.
Jena.
I go rotate.
Angelka! Nie!
Uh, one more short.
Skup się, Angelka.
Je, je.
Gypsy. A.
One short.
Tak się zabija?
Jak?
No tak o?
No?
They have info one beside, I'm close down.
No i kurwa, ja po stopach strzelam. Aj. Stópki mu rozstrzelałam. Kurwa, znaczy, przepraszam. Nie wierzę, że to się stało, nie?
That on.
Ogólnie. No, podeszli mi, nie?
No, I just Okay.
Sprawdzili chyba stream, ale zabijam ich. Ale to było takie, takie...
Double nade.
Tak czuć to było. No, ale że czuć było, że sprawdzili na streamie, gdzie stoję. Bo to jest chyba niemożliwe, że oni nie sprawdzili. Ani jeden z nich nie sprawdził prawego kąta, tylko we dwóch we mnie wcelowani.
One shot molly.
I can flash, tell me when.
Yeah, yeah, I will give you call.
Mid zero ma.
Hold the long blow.
Dwóch ma zero.
Fade out.
Two tunnel coming B.
Ra ra raszują cię!
Skąd?
Mid.
No kurwa. Mi...
S B.
Ale timing.
Ja nawet nie wiem, co się dzieje na mapie, no.
Dwóch ma dziesięć H P ogólnie. Zajebiście. Trzeci za ten, który miał dziesięć H P.
Too short.
Oni wam tam jadą. Long leży.
Out short one. Green.
Idę pomóc. Idę pomóc. Białam.
Planting.
Leży?
One side.
Ten H P last, ten H P.
Still side.
On plant, on plant. O!
Dead, dead.
Idziemy, kur...
Ja nie wiem, jak go widziałeś w ogóle.
Nie, nie widziałam. <laughs> Random strzał, szczerze.
To nie wiem, jak on kuca, jak on głowę dostał, nie wiem, co to było.
Przez, przez boksa.
Yeah, I give you.
Kurwa, no, nie mogę tamtej rundy na B.
Skan. Skan, zobacz, bo zobacz, to jest papierowe, nie? Ja chyba tak jak strzeliłam. No i dostał.
One long.
Two top mid and two short.
Topit. A mi wyjechał. Nie, dobrze. Może fizjo. Czas na fizjo. O kurwa.
Close.
Short. Kurwa, biegają jak poparzeni! Gość jakiegoś Adama Małysza odpierdala. Ja gadam coś i nie
Ale...
A flash short deep.
słucha mnie.
Ale też, kurwa, no zajął on długą.
Oh, flashing.
Czemu my nie idziemy długi?
Let me do.
Długa, buwarek. Long, long, last was long, last was long, go B, go B, go B.
That was long. He healed too.
Go B, go B. You
What do we do?
Nie.
can go B.
Alone, bro. I have op.
But...
Side.
Nice.
<laughs> This, this was sweaty round.
Ja pier... ale... Ty nie widzę. Za grubą.
Gruba. We have B. Outside B one guy.
Taking bomb.
B.
They are rotate. Come short maybe or long.
You can go A, maybe. Outside B two, two outside B.
Uh, two, two B, two B. Go away, go away fast. One city, two B.
To B.
One city, two B. A, full clear.
Nice, Maku.
Ale ich rozdałam.
Kurwa.
<laughs> Aha.
Ej, Tomek, wybiłem sobie dysk.
Jak dysk sobie wybiłeś?
Boże, niech ci wyślą klipa.
Pokażcie.
Spadłem, kur...
Pokaż mi też.
Spadłem na plecy.
Kiedy?
Nie, ty nie patrz, Angelka, no przed chwilą, dlatego dzwoniłem z podłogi. Mycie, tak? Na butli, k***a? O kur... Złamałem, złamałem kręgosłup.
Jedzie playground dużo.
No.
Ty kurwa idioto, stary.
Playground, playground. Ale mów po angielsku.
Sorry.
No. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ale zobacz shota, co Pago zrobi, widziałeś?
Ale timing w ogóle zajebisty. Jeszcze nie, bo gramy, wiesz? Dawaj Pago ze mną longa, popuszniemy. We pushing long together.
Ale dzwonimy tu.
Ta, ta, ta.
Podchodzi.
Full biało mam. Zabijam? Ja, ja reload?
Nie.
Zabijam.
A lot balance.
No jeba. Grafik! O kurwa.
A, tu ty czterech wyjebałaś.
No ta, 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 ta. A co myślałeś, że zabiłeś?
Kurwa. Nie, myślałem, że trzech w ogóle zabiłaś, myślałem, że pół zostało.
Thank you. No jakoś tak siadło, siadło.
What?
Jeszcze z graffiti z pleców zabijam. I'm going behind. Nie wiem, czy tu jest.
Teraz smoka.
Phoenix, Phoenix. To jest ten Phoenix player.
O kurwa, sorry.
Phoenix player!
You almost
<laughs> Co jest? Ej, jakbyście mnie zajęli, to by był hit ogólnie.
Don't throw the Maybe long to heaven A B C.
K D. Pago, czy to ty?
No ja, ja, wcześniej na rowce.
Chodziło mi o Palaka gościa. Ale, ale o fragi też.
A, dobra. On znowu takiego zaje...
Te. Ta, znowu zajęł. Chciał A B C spalić, spalił siebie.
Nawet na gimnastykę kręgosłupa chodzę z emerytami. Byśmy wygrali w R P, zaczęli się kłócić pajacyk. To... No, my też mieliśmy kłótnię, ale na szczęście jakoś tak się udało to załagodzić i jakby... I tak graliśmy mądrze, kolowaliśmy sobie coś, tam plan jakiś był.
<laughs> Ale co ty zrobiłeś? Patrz tą akcję i patrz, to, to jest to, jak sobie siedziałam i nagle we dwóch kurwa we mnie wcelowali, nie? Ani prawo, ani żadny, w ogóle żadnego awera o inną stronę, tylko tak typowo, typowo we mnie, nie? Nie wiem, czy to ghosting, bo tak, no nie wiem, no.
O, ty Nejok! <laughs> Gnojarzu, tak robiliście.
No, kurwa, to akurat powiem ci takie mało.
M- może sprawdzali po prostu.
Je, jebie, jebie, jebie. Stałam ponad trzydzieści sekund, nie? Ale to takie...
Ale ja miałem, ja nie wiem, czy to ten sam mecz, ale stałem w tej pozycji i gość mi kurwa chylił i mnie zabił. Sprawie. Dobra, idę, bo mi ten kręgosłup stęka. Dobrej nocki wam życzę. Dzięki, Angelka. Udało się wygrać.
No dziękuję, dziękuję również.
Trochę, trochę cię
Też idę. Dobrej nocy.
Dziękuję również. Trzymajcie się, dobrej nocki.
podgonię, trochę przepierdol i będzie gitara. Pa, Megarfa.
Trzymajcie się, pa.
No, trzymajcie się w takim razie.
Pa, Tomek. Pa, Angelka.
No, dobrej nocki wam życzę, no.
Dobrej nocki.